I od ponad czterech lat jestem pewny tego, że idę do nieba. I nie jestem w tym jakimś super wyjątkowy, bo gdybym był super wyjątkowy, to bym sobie na to zasłużył, ale na to zasłużyć się nie da. Zbawienie można tylko przyjąć przez wiarę. Rozumiesz, bo każdy człowiek ma wiarę. Zawsze w coś wierzysz. Nie ma takiej osoby, która nie wierzy. Jeden wierzy w swoje afirmacje przed lustrem, drugi będzie wierzył w kawałek książki, inny w uzdrawiający kamień. Zawsze wierzysz i zawsze te ziarnko wiary w tobie jest. Pytanie, gdzie tą wiarę lokujesz? Gdzie siejesz, tam zbierzesz. Jeśli, szyje, jeśli siejesz w życie, które jest w Jezusie Chrystusie i tylko w Nim, to zbierzesz życie. I ja postanowiłem zainwestować w Jezusa Chrystusa. Ja postanowiłem oddać swoje życie Jezusowi. Pojednać się z Nim, bo wiecie, tego nie daje żadna religia, właśnie o to chodzi. Żadne szeptuchy tego nie dają. Żadne czarownice, wróżenie z kuli. Jak Kononowicz miał taką kulę, no to też zbawienia przez tą kulę nie ma. Rozumiesz? Bo zbawienie jest w Jezusie Chrystusie i tylko w Nim.